Dzień dobry, <laughs> witajcie. Biegowa Częstochowo. Witam z Gór Towarnych. O, trzynaście sześćset na liczniku w tym momencie. Więc skacząc tu po tych pagóreczkach zrobię pewnie te czterysta metrów brakujące to... No, fajnie bym się wykopyrtnął. Zrobię pewnie te brakujące czterysta metrów do czternastki, ale już powoli zawracam, no bo dzisiaj nie wybiegałem do Olsztyna. Odpuściłem już ten moment biegania po uliczkach tego uroczego miasteczka. W każdym razie przeskakujemy przez górki towarne, no a potem mocno zabieramy się za robienie kilometrów do domu, bo już dziewiąta rano minęła. Znowu pogoda psikusa mi zrobiła, bo wstałem, no nie będę oszukiwał, o szóstej budzik zadzwonił, ale wzrokiem się zbiera bliżej w pół do siódmej. Wrzuciłem od razu na siłę śniadanie, żeby mieć coś już w żołądku, żeby się odkładało. No i zacząłem się rozglądać, jak tu, gdzie tu pobiec. No i w tym momencie się właśnie rozpadało, co skutecznie opóźniło mnie o kolejne dwadzieścia trzydzieści minut i realnie wybiegłem dopiero koło siódmej czterdzieści. Dobrze mówię? Tak, no bo godzina trzydzieści to dziewiąta dziesięć mniej więcej. O. No i teraz bujam się z lekko przemoczonymi butami, ale nie jest źle mimo wszystko. Pogoda dosyć, dosyć. Gdzieś tam po drodze oczywiście co trochę mży, no ale na szczęście, ale na szczęście nie jest tak źle. No to co, wypadałoby podsumować, patrząc na Olsztyn, ten drugi tydzień przygotowań. Z różnych powodów w trakcie tygodnia nie wrzucałem już aktualizacji, ale biorąc pod uwagę dzisiejszy długi bieg, to udało się zrealizować plan w dziewięćdziesięciu procentach.
Te dziesięć procent zostawiam sobie na rzecz mocniejszego dociśnięcia e, brzucha i przysiadów, których naprawdę mało w tym tygodniu było. Natomiast trzy dni z gumami, fajne treningi, takie parę razy powtarzane serie w ciągu dnia. No, żebym się tu teraz znowu nie poślizgnął na tych kamyczkach. No właśnie, o tym mówię. A potem napiszę w wiadomościach, że facet kuźwa nagrywał na kamerze swój upadek. Oh. Także jeżeli chodzi o ćwiczenia, no to do przodu. Zarówno górne partie mięśni, jak i, jak i hmm, pas biodrowy przede wszystkim. Troszkę słabiej poślady. Dobra. Mijamy góry Towarne. Teraz już zbiegamy z powrotem powolutku w stronę Kusiąc. O, dwa razy bieżnia e, po godzinie. Za pierwszym razem ponad dziewięćset metrów w górę, za drugim razem kilometr w godzinę. Się troszkę rozpędziłem, wtedy docisnąłem i udało się. Także dodając do tego, sumując, no to tysiąc dziewięćset metrów przewyższenia razem z tym, co tu dzisiaj napykam, to będzie ponad dwa kilometry w tym tygodniu męczenia nóg na podbiegach w górę, co cieszy, bo tej mocy najwięcej potrzebuję na piekło Czantorii i ta moc będzie mi bardzo, bardzo mocno potrzebna. Czas eh, troszkę przeanalizować sytuację z trasą eh, na tym biegu i to zasługuje na osobny materiał, bo odpalę na ekranie eh, track pokazujący, jak to wygląda, i pogadam sobie trochę, przemyślę. Przede wszystkim musi mi z tego wyniknąć wybór obuwia, to znaczy w tym momencie zastanawiam się tylko i wyłącznie pomiędzy dwoma butami, dwoma modelami. Jeden z mniej agresywnym bieżnikiem, ale miększy, większa amortyzacja, i drugi odwrotnie, agresywniejszy bieżnik i słabsza amortyzacja.
No dobrze. Co na kolejny tydzień zaplanowane? No dalej ciśniemy. E, dalej mocne treningi na nogi e, trzeba robić i zobaczymy, może, może się uda trzeci raz bieżnię dorzucić w tym tygodniu. To byłby już naprawdę taki mocny wycisk, żeby potem e, już w czwartym tygodniu treningów troszkę zluzować z tym obciążeniem kolan i, i nóg i skupić się na innych troszkę aspektach. Ale też zobaczymy, jak się będę czuł. Wszystko się, wszystko się okaże. Nie udało mi się, kurczę, fizjo jeszcze zrobić i to jest coś, co zacząłem odczuwać, więc ten tydzień najważniejszy element to przede wszystkim wizyta u fizjoterapeuty i mocna praca na łydkach i górnych partiach nóg. Będzie bolało <laughs> jak cholera. No ale co zrobić? Żeby było lepiej, trzeba najpierw tak to zrobić. Nie będę ukrywał, że chodzi mi po głowie myśl związana z całą sytuacją z wirusem i tym, jak to może wpłynąć na same zawody. Mam nadzieję, że nie przeżyję największego rozczarowania tego sezonu. No ale na razie biegi lecą. W ten weekend był ultramaraton bieszczadzki, więc, więc jakoś tam puszczają te biegi. Zresztą nas sportowców, jakkolwiek górnolotnie by to nie brzmiało, podczas treningu maseczki nie obowiązują, a już szczególnie w takich ostępach dziczy, no to można sobie pozwolić na swobodne oddychanie. O, jak tam wasze treningi? Do przodu, mam nadzieję. O, jakoś tak nie chcę za dużo gadać. Chciałbym się skupić troszkę na tempie dzisiaj, w tych późniejszych fazach biegu, więc pewnie zrobię jeszcze jedno wejście na temat takiego treningu progresywnego i o co w nim chodzi i dlaczego daje on duże korzyści. Mam wrażenie, że sygnalizowałem już to troszkę. Zobaczcie, jak tu ślicznie.
Są tu jakieś takie zapomniane skałki w tych lasach, których nie widać, bo zarośnięte. Natomiast wracając, e, trening progresywny. Złapiemy się gdzieś za kusiętami i pogadamy trochę. Tymczasowo. No dobra, biegowa Częstochowa. I nie tylko oczywiście. <laughs> A trening progresywny. Dobra. Przepraszam, złapię oddech tylko i już jedziemy. Zazwyczaj jest tak, że biegając a startujemy pełni sił i, i robiąc trening jak gdyby wraz z upływem czasu, im dłuższy ten trening jest, im cięższy, tym bardziej tych sił zaczyna nam brakować. Zaryzykowałem stwierdzenie, że po prostu jest takie zazwyczaj pół treningu, które sobie fajnie, lekko robimy i potem drugie pół, kiedy zaczynamy odczuwać realnie spadek sił związany, nie wiem, z po prostu nazwijmy to zmęczeniem, prawda? I teraz czasami na zawodach widzimy, albo oglądając transmisję, nie wiem, z biegów, że ktoś nagle w drugiej części biegu przyspiesza. I trening progresywny w dużym skrócie, od razu mówię, że to nie ja wymyśliłem tą nazwę, tylko wyczytałem na mądrych portalach. Trening progresywny ma za zadanie położyć większy nacisk na drugą część biegu, na tą słabszą część biegu, żeby jak najbardziej wzmocnić organizm właśnie wtedy, kiedy tych sił zaczyna brakować. I jak realizujemy taki trening? No bardzo prosto. Po prostu w momencie, kiedy mamy już te pół biegu za sobą, czy dwie trzecie biegu za sobą, to zaczynamy cisnąć. To znaczy zwiększamy tempo, przyspieszamy i zamiast biec te standardowe e, tempo, takie jakie nam wychodzi, takie jakie narzuca nam organizm, zmęczenie, to staramy się i to w dłuższych interwałach, w dłuższych przedziałach czasowych, to tempo po prostu poprawić. Oznacza to ni mniej, ni więcej, tylko że po prostu zakładamy sobie, że jeżeli nasz trening ma przykładowo pięć kilometrów, dziesięć kilometrów, czy obojętnie ile, że przez ostatnie dwa albo trzy kilometry, albo pięć kilometrów staramy się po prostu biec dużo szybciej.
Jeżeli zastanawiacie się, jak to jest możliwe, żeby coś takiego w organizmie uzyskać, to odpowiedź jest bardzo prosta. Wystarczy zacząć luźniej swój standardowy bieg. Czyli nie cisnąć jakoś wybitnie mocno, tylko zacząć spokojnie, dobrze się rozgrzać, wejść w ten bieg troszkę luźniej, natomiast obserwować po prostu czas, dystans i w pewnym momencie docisnąć. Ja zaczynałem swój trening progresywny od tego, że przez dłuższy okres czasu, wracając do domu, zazwyczaj przebiegam przez taki zagajnik. On ma jakieś, nie wiem, czterysta sześćset metrów. I starałem się sprintem pokonywać te ostatnie czterysta sześćset metrów. I sukcesywnie, e, i w zasadzie ten sprint staram się robić zawsze. Natomiast sukcesywnie zacząłem go wydłużać do kilometra. Wtedy już oczywiście nie sprint, ale po prostu szybsze tempo. Takie przyspieszające aż do samego końca. A w tym momencie no to staram się, na przykład tak jak teraz mam siedemnaście prawie i pół kilometra. No tak jak skończę nagrywać ten segment materiału, to postaram się przyspieszyć tempo poniżej sześciu na kilometr. To będzie taki mój cel i będę starał się zrobić taki wynik przez parę kilometrów, żeby po prostu dać w kość, ale też i przyzwyczaić organizm do tego właśnie, że w tych późniejszych etapach biegu również wymagam większej prędkości. Więc podsumowując, jeżeli brakuje nam siły w tej drugiej części biegu i oczywiście nie satysfakcjonuje nas takie proste wytłumaczenie, no że ja po prostu biegam za długo, nie, nie przyzwyczaiłem jeszcze organizmu, to tak nie jest do końca, bo po prostu w którymś momencie organizm znajduje ten swój balans pomiędzy dystansem, jakim od niego wymagacie, i, e, Łapie sobie tempo takie, które mu pasuje. I tym tempem będzie was prowadził. I będzie stawiał opór przed jakimkolwiek przekroczeniem tego tempa. I jeżeli nie zaczniecie kontrolować tego, przyspieszać, przyzwyczajać, to będzie ciężko właśnie o przejście na ten wyższy poziom wydolnościowy, szczególnie na dalszych etapach biegu. Tyle z mojej strony. Zawijam się, bo chciałbym mimo wszystko właśnie jak najszybciej wrócić do domku. Szczególnie, że zaliczyłem kałużę przed chwilą i wlała mi się woda do jednego buta i nie znoszę tego. Swoją drogą tam są jakieś opuszczone domy. <laughs> Taka. Biegłem tu chyba już raz. I mega zdziwko, że w środku lasu, co prawda jak widać idzie tu linia wysokiego napięcia, ale tam zabite dechami. No nieciekawe miejsce, tak, <laughs> takie wrażenie miałem. Dobra, biegowa Częstochowo, niedzielny ultras musi swoje jeszcze dobiec do końca. I no cóż, łapiemy się w kolejnym tygodniu. Dziękuję wszystkim za, za to, że dotrwali do tego momentu, że obejrzeli ten materiał. Jeżeli się podobało, będę wdzięczny za łapki w górę. Bardzo pomagają takiemu małemu kanałowi jak mojemu. No i jeżeli macie jakiekolwiek pytania, uwagi, sugestie, to jestem bardzo, bardzo otwarty na wszelkiego rodzaju propozycje. Jeżeli macie jakieś zagadnienia biegowe, dawajcie, podyskutujemy. Może powstanie o tym osobny materiał. A teraz z mojej strony, wow, ślizgam się na błocie w tym momencie. A teraz z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej.